A teraz druga liga, grupa wschodnia, szósta kolejka spotkań, Resovia kontra Ruch Wysokie Mazowieckie. Rywal Rzeszowian w poprzednim sezonie zajął szóste miejsce w drugiej lidze, a w obecnym piłkarze z Mazowsza na koncie mają jedną wygraną, trzy remisy, tylko raz przegrali. Resovia natomiast zdecydowanie lepiej prezentuje się na własnym boisku. Na koncie 7 punktów i wszystkie wywalczone na stadionie przy ulicy Wyspiańskiego. Mimo padającego deszczu na stadionie pojawiło się około 1000 widzów. Tuż przed pierwszym gwizdkiem prezesi klubu pucharami nagrodzili sztab trenerski z Tomaszem Tułaczem na czele. To była pierwsza okazja, aby podziękować trenerowi, a właściwie byłemu trenerowi Resovii za awans do drugiej ligi. Wracamy na boisko. Resovia w czarnych strojach, w składzie w bramce Pietryka, a w polu przed nim Kozubek, Szkolnik, Kusiak, Benkowski, Turczyn, Piątkowski, Frycy, Walaszczyk, Hajduk i Zawiślan. Goście Cholewiński w bramce, a w polu Kołątaj, Czarnecki, Bartkiewicz, Trzaskalski, Żaglewski, Struzik, Zalewski, Kołodziejczyk, Twardowski i Bzdęga. Pierwsze minuty spotkania, sporo walki w środku boiska. Dobrze tu zagrał Turczyn do Piątkowskiego. Jest zagranie na pole karne. Tam był i Zawiślan, i Hajduk, ale uprzedził ich obrońca. Rzut wolny. Kamil Walaszczyk. Nikt nie dotknął tej piłki, odbiła się od słupka. No i niestety cały czas przy ulicy Wyspiańskiego 0-0, ale tych akcji na początku meczu było kilka, które mogły się zakończyć celnym strzałem i golem. Tutaj w akcji goście, zagranie w pole karne. Jest Kołodziejczyk, strzela i końcami palców broni Marcin Pietryka. Udana interwencja rzeszowskiego bramkarza. Kamil Walaszczyk po raz kolejny, lewa noga, kolejny rzut wolny, stały fragment gry. Piłka odbiła się od muru, będzie rzut rożny. Stały egzekutor, Walaszczyk, pole karne, tam odbija się piłka od nogi obrońcy i łapie ją pewnie Artur Cholewiński, który w tym wypadku na pewno popisał się refleksem. Tu nie popisał się bramkarz Resovii, ale niewiele lepiej zagrał Michał Twardowski, napastnik Ruchu. 0-0, Kamil Walaszczyk tym razem po raz kolejny niecelnie. Sporo tych stałych fragmentów gry. Sporo okazji miała Resovia, ale jak na razie 0-0. Tu próbował strącić głową piłkę Hajduk. 32 minuta, Wiesław Kozubek, dobre podanie do Rafała Zawiślana, wycofuje przed pole karne i tu spokojnie, dokładnie i wcale nie mocno uderzył Kamil Walaszczyk od 32 minuty Resovia prowadzi z Ruchem 1-0. Tutaj goście sygnalizowali, że wcześniej to podanie Wiesława Kozubka do Rafała Zawiślana było nieprzepisowe. Zawiślan miał być ich zdaniem na spalonym, jednak sędzia tutaj podejmuje wiążące decyzje i co widać na ekranach 1-0 dla Resovii. Tu był ewidentny spalony Ruchu, także ten gol nie został uznany i zresztą słusznie. Kolejna okazja Resovii. Turczyn indywidualnie strzela, przypominam, padał deszcz przy ulicy Wyspiańskiego, mokra nawierzchnia, mokra piłka, takie strzały mogły przynieść powodzenie. Zakotłowało się na polu karnym Ruchu, tam próbował przewrotką Hajduk i zamknął tę akcję. Szkoda, że nie z pierwszej piłki Jarosław Piątkowski i milimetry dzieliły od drugiego gola. Druga połowa, co widać, Resovia wyszła jakby zmieniona in minus drużyna, sporo błędów w obronie i to takich, które przed momentem mieliśmy okazję zaobserwować. Całe szczęście dla kibiców Resovii. Goście nie wykorzystali tej sytuacji, nieporozumienie na linii obrona, bramkarz, rzut wolny. 55. minuta, Arkadiusz Żaglewski w pole karne, strzela Bartkiewicz i dobija Czarnecki. 55. minuta, popatrzmy jeszcze raz, najwyżej skoczył z numerem 4 Bartkiewicz, ten strzał obronił Pietryka, ale dobitki Czarneckiego już nie udało się obronić. 55. minuta, 1-1. Resovia próbowała w kolejnej sytuacji, wrzutka w pole karne, tutaj Hajduk sygnalizował i jego koledzy, że był faulowany w polu karnym, jednak sędzia nieugięty, nie dopatrzył się tutaj faulu, za to jest rzut wolny i jest poprzeczka, wyciągnął się jak struna Cholewiński i tylko piłka na aucie. Za to próbowali goście, rzut wolny, strzał zza linii pola karnego, tutaj trochę niezdecydowanie obrońców z numerem 8 Konrad Domoń, który przed momentem wszedł na boisko, fauluje zupełnie niepotrzebnie zawodnika gości, to z numerem 9 Kołodziejczyk, aktywny zawodnik w tym spotkaniu, a piłkę ustawił kapitan drużyny. Lekki, mierzony strzał Arkadiusz Żaglewski wykorzystuje kolejny stały fragment gry i tu chwała dla gości. Potrafili tę sytuację wykorzystać. Resovia przegrywa już 1-2 i coraz więcej błędów po stronie Resovii. Znowu przypomnieli sobie kibice, że ta linia obrony w tym sezonie nie stanowi monolitu. 89. minuta. Część kibiców już opuściła stadion, a tu mamy kropkę nad i. Strzelił głową Michał Twardowski.
I już było wiadomo, że to goście na 100% z Rzeszowa wywiozą 3 punkty. Popatrzmy jeszcze raz. Najwyżej skoczył właśnie z numerem 22 Michał Twardowski i on ustalił wynik meczu. Trzy dobrze rozegrane stałe fragmenty gry wystarczyły na Resovię, która w szóstej kolejce przegrała z Ruchem Wysokie Mazowieckie 1-3.
Ciężko to powiedzieć na gorąco. Prowadzę 1-0 do przerwy, miałem jeszcze kilka okazji. W pierwszej połowie na strzelenie bramki nie wpadło. Niewiarygodne, tracimy trzy bramki w drugiej połowie u siebie. No. Przepraszamy kibiców. Trudno. W środę mamy kolejny mecz. Trzeba się podnieść i powalczyć o zwycięstwo w Łowiczu.
Naprawdę tutaj jest super zespół, super kibice, trzeba to podkreślić. Rzadko się zdarza na tym poziomie, może w tamtym sezonie w Nowym Sączu podobną atmosferę spotkałem. Naprawdę jest dla kogo grać.
Uważam, że pierwsza bramka była z ewidentnej pozycji spalonej. Po przerwie strzeliliśmy trzy bramki po stałych fragmentach gry. Dotychczas w poprzednich spotkaniach graliśmy dobrze, ale nie przekładało się to na punkty. W dniu dzisiejszym oprócz dobrej gry zainkasowaliśmy trzy punkty.
To jest kolejna lekcja. Dla mnie też jako trenera, jeżeli chodzi o zmiany, o prowadzenie i tak dalej, bo ja tu się absolutnie nie zrzucam winy na nikogo, bo ja odpowiadam i tutaj chłopaków będę bronił. Oni realizują to, co im nakreślam. Raz realizują lepiej, raz realizują gorzej. Jakby wszystko realizowali, było wszystko doskonale, to dzisiaj by nie grali w Resovii, tylko w Ekstraklasie.